Przeszło pięćset lat temu w cichym i spokojnym parku w Sannikach, malowniczej miejscowości położonej niedaleko Płocka, miało miejsce dramatyczne wydarzenie. Zmarł tutaj niespodziewanie szesnastoletni książę mazowiecki Siemowit szósty. Jego śmierć miała wpływ na losy całego Mazowsza. Czy odszedł z przyczyn naturalnych? Archeolodzy dziś są na tropie miejsca, gdzie wydarzyła się ta historia. Nazywam się Daniel Sukniewicz i zabieram Państwa w podróż w tajemnicę historii Mazowsza. Śmierć młodego księcia Siemowita w noc sylwestrową tysiąc czterysta sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa była kamyczkiem, który poruszył lawinę, która w ciągu następnych sześćdziesięciu lat zmiotła z kart historii całe księstwo mazowieckie. Dwa miesiące po jego śmierci umiera w równie niejasnych okolicznościach jego młodszy brat Władysław. W ten sposób zachodnie Mazowsze pozostaje bez żadnego władcy. I mimo że książęta mazowieccy sprawowali rządy na Mazowszu praktycznie samodzielnie, księstwo było lennem królów Polski. I teraz, po bezpotomnej śmierci obu młodych władców, król polski Kazimierz Jagiellończyk upomniał się o ich ziemię. W grudniu tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku włączył do korony polskiej ziemię bełską, rawską i gostynińską, a w kolejnych latach także pozostałe ziemie zachodniego Mazowsza. O śmierć Siemowita i jego brata Władysława obwiniano Gotarda z Rybna, kasztelana sochaczewskiego, który z młodymi władcami miał zatarg o swe rodzinne ziemie. Czy Gotard w akcie zemsty podał książętom truciznę? Jeśli rzeczywiście tak było, to wywołała ona skutki o wiele bardziej doniosłe, niż Gotard to zaplanował. W dwa tysiące jedenastym roku archeolodzy być może natrafili na miejsce, w którym pięćset lat temu rozegrała się tragedia, która doprowadziła do powolnego upadku księstwa mazowieckiego.
Jest ze mną wójt gminy Sanniki, pan Gabriel Wieczorek.
Witam.
Panie wójcie, co kazało wówczas przypuszczać, że na takim małym pagórku przed wejściem do pałacu był rzeczywiście kiedyś dwór książąt mazowieckich? A pan zawsze był przekonany, że tutaj w parku ten dwór był.
Tak, to prawda. No, nasze przypuszczenia były spowodowane tym, że siłą rzeczy w miejscach, gdzie wcześniej było jakiekolwiek centrum miejscowości, czy też jakiekolwiek centrum, no nazwijmy to cywilizacji w tamtym czasie, należało się spodziewać, że od dawien dawna w tym miejscu znajdował się jakiś ośrodek. To, że należało szukać tego dworu w innym miejscu niż sam pałac, do tego przekonało nas to, że pałac nie powstał na fundamentach czy na ruinach dawnego dworu książęcego, tylko został zbudowany od podstaw w tym miejscu. A to pozwalało myśleć, spodziewać się, że ten dwór musiał być w innym miejscu, ale gdzieś tu właśnie w okolicy tego pałacu, bo tak jak powiedziałem wcześniej, spodziewaliśmy się, że to jest właśnie to centrum, które, od, od którego zaczęło się tworzyć e, miejscowość. I takim miejscem, które nam dało do myślenia, właśnie był ten wzgórek, obok którego teraz się znajdujemy, no, który był taką naturalną, naturalnym miejscem, gdzie należało się spodziewać właśnie tego typu budowli i w tym miejscu zaczęliśmy poszukiwania.
Wywyższeniem. I archeolodzy odkryli tam fragmenty narożników budynku, fundamenty i fragmenty piecy.
Tak, to prawda.
Ale to nie był dwór książąt.
Nie, to był dwór z późniejszego okresu, natomiast na podstawie przeprowadzonych wstępnych badań udało nam się ustalić, że pod tym dworem z siedemnastego osiemnastego wieku znajduje się dwór książąt mazowieckich, a czy będziemy go szukać, to się okaże w najbliższej przyszłości.
Archeolodzy powrócili do Sannik w dwa tysiące siedemnastym roku. Badacze z Państwowego Muzeum Archeologicznego w Warszawie postanowili sprawdzić, czy pod siedemnastowiecznym dworem znajduje się wcześniejszy dwór, dwór książąt mazowieckich. Pierwszym etapem prac były badania geofizyczne. Pan doktor, archeolog i geolog Fabian Welc z Instytutu Archeologii U K S W przy pomocy georadaru odkrył dwie enigmatyczne struktury, które mogą wskazywać, że znajduje się tam jednak ten nieodkryty dwór książąt mazowieckich.
Tutaj pierwsze sprostowanie takie małe, to czy mogą wskazywać, to pokaże archeologia. Ponieważ geofizyka ma to do siebie, że pokazuje nam obraz struktur, które są pod ziemią, pokazuje nam zarys tych struktur. W tym wypadku rzeczywiście otrzymaliśmy obraz czy zarys dwóch faz użytkowania tego terenu w postaci, nazwijmy to, fazy tak zwanej górnej i dolnej. Górna faza rozpoznana za pomocą georadaru niewątpliwie należy do szesnasto-siedemnastowiecznego dworu, który zresztą dobrze jest tutaj znany z przekazów pisanych. Dwór ten najprawdopodobniej spłonął, jego pozostałości zostały zweryfikowane, tutaj kolega powie więcej archeologicznie i rzeczywiście to się doskonale pokrywa z obrazem, który otrzymaliśmy za pomocą georadaru. Natomiast pytanie zasadnicze jest o to, co jest niżej. I tutaj pan słusznie zauważył, enigmatyczna, bo tak to trzeba powiedzieć. Poniżej mamy widoczny zarys dwóch prostokątnych struktur, które są zdecydowanie mniejsze, jeśli chodzi o rozmiary, niż dwór, który został odkryty wyżej. I pytanie, czy są to struktury rzeczywiście należące, czy przynależące do tego dworu, na przykład podpiwniczenia, czy mamy do czynienia z czymś zupełnie odrębnym, dla przykładu jakąś wcześniejszą strukturą, którą moglibyśmy chociażby wiązać z fazą wczesnego średniowiecza. Ja Państwu powiem tylko tyle, że na podstawie geofizyki ja na to pytanie nie jestem w stanie absolutnie odpowiedzieć. To już jest rola archeologów, po to tutaj zaczęły się wykopaliska, żeby ten teren archeologicznie rozpoznać i też oczywiście potwierdzić lub wykluczyć um, hipotezy, które zostały postawione na podstawie tylko i wyłącznie wyników badań geofizycznych. No ja myślę, że jest szansa, że jeszcze w tym roku będziemy znali odpowiedź na to pytanie.
Archeolodzy pod kierunkiem, kierownictwem pana Michała Paczkowskiego z Państwowego Muzeum Archeologicznego w Warszawie rozpoczęli badania wykopaliskowe, by się dowiedzieć, czy tutaj pod ziemią jest coś starszego niż siedemnastowieczny dwór.
Zgadza się, natomiast trzeba powiedzieć, że ten siedemnastowieczny dwór jest zabytkiem równie ciekawym i nie mógłby zostać pominięty. My nie możemy sobie pozwolić na to, żeby w poszukiwaniu starszych nawarstwień zniszczyć coś, co jest równie ciekawe i niesie ze sobą też bardzo duży przekaz historyczny. Tak naprawdę tutaj mieliśmy bardzo dobrze zachowany obiekt, co potwierdziły sondaże w roku dwa tysiące jedenastym. Następnie wyniki badań geofizycznych pokazały, że zarys tego dworu jest bardzo czytelny. Pojawiają się też inne struktury, które pozwalały sugerować, że są to jakieś piece czy posadzki.
Przejdziemy do jakiegoś robaka. Jeszcze coś nie? I urąbało.
I faktycznie W bardzo dużym stopniu wyniki badań wykopaliskowych, które, których pierwszy etap się zakończył e, tydzień temu, e, potwierdziły to, że mamy właściwie pełen zarys, e, może nie ciągły, ale pełen zarys mm, murów fundamentowych. Mamy na środku jest posadzka ceglana, najprawdopodobniej nosząca ślady przepalenia. Jest fundament pod komin czy piec. Jeszcze jedna struktura o bardzo podobnym charakterze, też pozwalająca przypuszczać, że też mógł być to komin. Niekoniecznie z tej samej fazy, bo ten dwór też mógł mieć kilka faz budowy oraz bardzo ładny bruk kamienny. Więc tutaj te obiekty musiały zostać w miejscu, w którym zostały znalezione. Nie chcemy ich usuwać. I musieliśmy się skupiać tylko na tych fragmentach, które były dla nas dostępne. Więc tutaj też jest, wygląda to w ten sposób, że część, część nich została od razu zostawiona po to, żebyśmy wiedzieli, jak, jaki jest układ tych warstw. Właśnie, żeby w późniejszym etapie móc zweryfikować, czy to jest jeszcze warstwa przynależąca do dworu, czy, czy warstwy starsze. Więc tutaj też trzeba zaznaczyć bardzo wyraźnie, że pierwszym etapem było przebadanie w całości tego wieku siedemnastego i pozostawienie tych struktur nienaruszonych. Na tym zwolnionym miejscu dopiero mogliśmy szukać śladów struktur wcześniejszych. I tutaj od razu powiem, że znaleźliśmy również struktury pradziejowe. Trudno jeszcze powiedzieć tak dokładnie, z jakiego są one okresu, gdyż, gdyż tych zabytków jest stosunkowo niewiele i są one jeszcze nie do końca, nie do końca opracowane. I teraz wracając do sedna sprawy, czyli do średniowiecza. Nie znaleźliśmy żadnej struktury, którą moglibyśmy powiązać, żadnego obiektu, który byłby ewidentnie obiektem średniowiecznym. Natomiast zarówno ceramika, jak i dwie monety średniowieczne pozwalają nam sądzić, że w średniowieczu się tutaj coś działo. I teraz jest kwestia kluczowa, czy znajdziemy strukturę, albo jeszcze inaczej, czy zachowała się ta struktura, z której te zabytki mogą pochodzić.
Struktura, czyli na przykład dwór.
Czyli na przykład dwór, czy wkop pod, po tym dworze, czy wkop pod fundament tego dworu. Trzeba pamiętać, że w trakcie budowy mm, i późniejszego użytkowania terenu takie obiekty mogły zostać po prostu zniszczone. I jedyną rzeczą, którą my znajdziemy, będą nawarstwienia, czyli e, albo warstwy niwelacyjne, które były przygotowane pod budowę dworu, albo na przykład dół, do którego wsypano jakieś, jakieś rzeczy zawierające materiał średniowieczny, mogą to być jedyne pozostałości po tym dworze. Natomiast liczymy się z tym, że również struktury odkryte w trakcie badań geofizycznych o regularnym kształcie mogą okazać się, i to, to, to jest
Czyli te dwie tajemnicze, struk- enigmatyczne struktury, które odkrył pan doktor Welc.
enigmatyczne struktury. Tak, zgadza się. I mamy nadzieję, że one mogą się okazać właśnie mm, o metryce średniowiecznej. Natomiast też trzeba powiedzieć, że na, w jednym z miejsc wykopu odkryliśmy mm, najprawdopodobniej piwnicę tego dworu siedemnastowiecznego, mniej więcej na głębokości metr sześćdziesiąt, więc też tutaj chciałbym właśnie zaznaczyć to, co mówił mój przedmówca, że mm, to właśnie na geofizyce wychodzi jako struktura czytelna na dużej głębokości, natomiast archeologicznie jest to ewidentnie rzecz pochodząca z siedemnastego wieku, więc dlatego nie mamy pewności, czy to, co jest głębiej, zawsze będzie starsze.
Czy to też nie, nie jest kolejna piwnica siedemnastowiecznego dworu?
Mamy nadzieję, że nie. I tak jak mówię, zabytki, które, które znaleźliśmy, wskazują na to, że jest duże prawdopodobieństwo, że przynajmniej y, część nawarstwień pochodzi z czasów średniowiecznych.
Czyli cały czas jesteśmy na tropie dworu, w którym w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku wyzionął ducha książę Siemowit szósty. I może go znajdziemy.
Miejmy nadzieję, jeżeli jest w tym miejscu, na pewno go znajdziemy.
A teraz czas ruszyć na poszukiwanie kolejnych tajemnic historii.